Hawawshi.
Hawawshi.
So does it beef, meat? Meat, meat. Not beef.
Jak powstaje. Wspaniałe, taki placek się zjada jeden na kolację. I już jest człowiek nasycony. To zdrowe żarcie. Nie tuczące. Trochę oleju się polewa. Jest to wspaniałe w smaku. Nie, nie. No tutaj mistrzu patelni robi to non-stop. Tutaj mi zaraz nałoży na mój talerz. Nie? Yeah. Idziemy dalej, zobaczyć, co jest jeszcze ciekawszego do jedzenia. Kolejka, jak widzicie, jest potężna. Serdeczności pozdrowienia. Nie zapomnij suba kanału StarTV S.